Nowe wyzwania właśnie weszły do gry, a ja w tym materiale pokażę wam, jak wykonać nowe zadanie, gdzie musimy zniszczyć wyposażenie właśnie tych ogromnych statków. Ja sobie lecę na jeden z takich statków, oczywiście na mapie znajdziemy je po prostu tam, gdzie są takie oznaczenia na danych lokacjach, widzicie, tak jak w moim przypadku. Ja już sobie ląduję i wam wszystko tłumaczę, ale wy jeszcze pamiętajcie, żeby koniecznie walnąć subika na moim kanale, łapeczkę w górę, będę wam za to wdzięczny, jeśli wam pomogłem. No i gorąco zachęcam was do wpisania kodu SayKamstar w sklepie, będę wam za to mega, mega wdzięczny. Także po prostu prosiłbym o zostawienie subika, łapeczki i kodzików wpisanie, jeśli wam pomogłem. Dobra, co musimy zrobić? Lądujemy sobie na takim statku, no i teraz co robimy? Jak widzicie, tutaj za dużo rzeczy nie ma i jak chcemy coś uderzyć, no to niestety się nie da. No i tutaj z pomocą przychodzą nam takie rzeczy, które po prostu wystają z tego statku. Jak widzicie, to z pozoru wygląda właśnie, że nie da się tego zniszczyć, ale jak w to uderzymy, normalnie się to niszczy. To samo właśnie z tym i to samo właśnie z tym jeszcze itemkiem. I tutaj jeszcze z jednym, który nam został. No i w tym momencie tak naprawdę mamy zrobione wyzwanie, bo zniszczenie takiego jednego obiektu po prostu czyni, że zalicza nam jeden progresu, czyli po prostu jeśli musimy zniszczyć 3 na przykład, no to po prostu mamy wykonane zadanie, niszcząc 3 takie części, także jak widzicie, zadanie mega, mega, mega proste. I wszystko się opiera tylko na tym, żebyśmy to poniszczyli, także nie musicie nic więcej robić, tylko niszczycie sobie to. Czy zalicza jakieś inne części statku? Nie mam pojęcia, ja wiem, że na pewno właśnie te części powinno wam zaliczyć bez problemu. Tutaj też za dużo na tych statkach, jak widzicie sami, no nie ma niestety, także generalnie tutaj wygląda to tak, no że raczej musicie poniszczyć po prostu te części i tyle. Czy w środku statku coś da się niszczyć, coś zalicza? Nie mam pojęcia, wiem, że na pewno chodzi o te części, także niszczymy sobie te metalowe przedmioty, no i zadanie mamy bez problemu wykonane. A gdzie znajdziemy jeszcze te statki? Statki znajdziemy oczywiście na tutaj różnych lokacjach, ale zawsze one są na początku gry oznaczone. W moim przypadku na przykład teraz siorbane, piszczące, no i przyjemny. I też od razu mówię, że ja wiem, że to zadanie możecie zrobić na solo, duo bądź składach. Nie mam pojęcia, jak wygląda to zadanie w przypadku naparzanki, trybów specjalnych. I tak samo jak coś tego zadania nie da się raczej zrobić na trybach competitive, czyli arenach, czy na przykład jakichś tam turniejach, bo raczej tych statków tam nie ma z tego co każę. Także wejdź na zwykłe solo, duo bądź właśnie składy, czy jakieś tam trio. No i jeszcze od razu powiem, że właśnie jak coś, to to może być poniszczone z tego powodu, że inni też robią to zadanie, ale to po prostu wejdźcie do kolejnej gry, no i na pewno uda wam się poniszczyć. Możecie to też niszczyć śmiało bronią, także problemu raczej nie będzie. Bardzo wam dziękuję za uwagę, pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar, jeśli wam pomogłem. No i zachęcam do sprawdzenia innych filmów. To by było na tyle, trzymajcie się następnego, siema!